dwudziestego szóstego stycznia dwudziestego trzeciego roku, Nowa Huta, obok Nowohuckiego Centrum Kultury. Tutaj psi wybieg, a my mamy okazję zaobserwować bardzo rzadkie zjawisko. Może tego nie będzie za bardzo widać dobrze na telefonie, bo nagrywane telefonem, ale tu jest początek tak zwanych lodowych włosów, które dzięki występowaniu prawdopodobnie tego grzyba, czyli łojówki różowawej, występuje tutaj. A co to są lodowe włosy? Jest to woda, która jest pchnięta z drzewa przez właśnie grzyba łojówkę różowawą. I tutaj właśnie oto jest początek tego zjawiska. Żeby ono powstało, musi być duża wilgotność powietrza, wilgotność duża obumarłej gałęzi i odpowiednia temperatura około zera, a nawet lekko na minusie. Tak oto tutaj się krystalizują lodowe włosy. Jeszcze malutkie, ale już są. Jeszcze z tej strony spróbujemy. O, widać takie lodowe kostki. Także udało się zaobserwować dość ciekawe zjawisko. dwudziestego siódmego stycznia dwudziestego trzeciego roku. Przyszliśmy zobaczyć, co, czy coś urosło w sensie z lodowych włosów. I tutaj taki mały, małe lodowe strzępki widać.
Niewielkie, ale zawsze coś. A tu jest prawdopodobnie grzyb, dzięki któremu lodowe włosy powstają. Będzie jeszcze próbka wysłana do badań. Zobaczymy, czy to jest to, o czym myślimy. Czyli łojówka różowawa. Zobaczymy. A chodzi dokładnie o tą strukturę. Pożyjemy, zobaczymy, czy to jest akurat łojówka różowawa. Ale i tak patrzę, to całkiem sympatycznie wyglądają te małe włoski.
dwudziestego siódmego stycznia dwudziestego trzeciego roku. Drugie miejsce z lodowymi włosami. O, się sypią. A to wszystko przez grzyba, który jest tu. Prawdopodobnie łojówka różowawa. A gałąź dębowa. Temperatura minus jeden i dość wilgotna.